Więc cześć, z tej strony Kjebab, witam was na moim kanale KJEBAB Games, jest z nami Grubas.
Pierdol się.
O kurwa jego mać, no to przejebałem se.
Tak,
Nie pamiętam, wiesz, to jest najlepsze, że nie pamiętam.
Ja pierdolę.
Też nie pamiętasz? O Jezu, 3 sekundy! Dobra.
Kurwa, dobra,
To spierdolił. Jest, facet.
Bo ja pierdolę.
Ty! Ty! 91% <laughs> Co za uło.
34%! O, zamknij tą cipę.
Nie.
Nie.
Nie, kurwa, nie.
Nie, boję się.
Ale wsadza.
Jak Kamil.
Nie.
No głupi kciuk, kurwa, no.
Nie.
Chłop nie potrafi.
No głębiej!
Siema widzowie.
Adi, znaczy Rzempik jest skuszony na Adiego. Powiedz czemu Rzempik.
Kurwa, panowie i panie. <clears throat> I te murzynki, co? No, to słuchajcie mnie uważnie. Jeżeli byście kiedyś dostali propozycję od Adriana z nagrywkami, to kurwa i tak nigdy nie znajdziecie dobrego terminu. On zawsze ma jakąś wymówkę. Uwaga, uwaga. Jak nie tata, jak nie mama, jak nie szkoła. Dziś nagrywamy 8 rano, ja przychodzę 8:06, bo się zbombiłem i trochę spałem. I Kurwa tak, przychodzę 8:06, nagrywamy, dosłownie nie minęło chyba z 6-7 minut.
No. 20.
Adi się rozłącza i pisze nam w grupie, no, tata powiedział, że mam lekcję, tata powiedział, że mam lekcję. Co jest?
Jakaś szóstka niech wyjdzie.
Moja opinia na temat tej gry jest taka, pierdolę tą grę.
Piątka. Czwórka. Nie. Ojojoj. Nie. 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 Oby się dosłownie gówno zjadło. No spierdalaj. Odejdź ode mnie. No, wybieraj. Którym? Good choice.
Ale bym się zajarał teraz,
Chłopie. O, w końcu się ruszyłeś. Dobra, gramy.
Dobra, teraz widzowie, nie, nas nie będą ruchać w dupę, bo...
Ćwiczyłeś już trochę?
Nie, no ja w ogóle nie mam czasu na grę w szachy, Beniu.
Szkoda, bo mat.
Why are we still here? Just to suffer?
No to tak, było tak, wchodzę do kuchni i mówię: Martyna, same quizy mam 27.
O.
Ona najpierw takie, <clears throat> już to widzę. <laughs> Martyna wypierdala i wbiła do pokoju z buta.
<laughs>
Wbiła mi do pokoju.
Słyszałem! Jak Shrek.
Jak Shreka!
Witam, zapewne próbujecie sobie w tym momencie zwizualizować, jak wygląda siostra Rzempika. Otóż już śpieszę z odpowiedzią. Oto ona.
What the fuck?
O shit!
O, ty jesteś...
Czekaj chwilę.
Jesteś przystojniejszy niż w rzeczywistości, powiem ci szczerze.
Serio? Fajnie. Dobrze się bawię.
Jaki głosik cudowny. Kasy na to. No a ty... Nie. Nie. Wychodzę. Nie, wychodzę. Wychodzę. Co to jest za gra? Co to jest za gra? No na pewno, no! Ale ty jesteś fiutem. Ja pierdolę, jaki ty jesteś niedorozwinięty. Nienawidzę cię. Autentycznie nienawidzę cię. Po prostu za każdym razem, kiedy kurwa myślę o tobie, mam taki odruch żygania. Jeszcze najtańszy, ja pierdolę.
Dawaj żarcie.
Nie mam żarcia, skąd macie dać?
Nie wiem, kurwa. No daj się zjeść, ty kurwo ulana.
No <laughs> na pewno.
No a ja ci dam, będę ci później dofinansowywał.
Jak to finansowywał? Sugar Daddy, chodź tu Sugar Daddy.
No tak o, patrz. O nie, nie tak, kurwa.
Dobra, chodź, dobrze, dobrze.
Czekaj, jak się kurwa, jak się wypierdalało te kurwy jebane?
Daj mi, daj, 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 chodź, wejdź we mnie. W.
Enterem czy?
W.
A w... Kurwy jebane z powiadomieniami pierdolonymi, kto mi tak napierdala, kurwa? Ej, skurwysynu, wyjdziesz w końcu tego pierdolonego Facebooka, kurwa, muszę usunąć jego jebane konto. Kurwa! Teraz szóstki.
No! No! Dwa!
Jeden!
Proszę! Proszę!
Nie! Nie wierzę w to!
Yes! Oh
Okej.
I to dużo tak przypadku.
Ale emocje, kurde. To jest ten.
Nie, to nie jest ten. What am I done? What am I done, man? Oh!
Tam na Nowy Jork wbijasz, patrz.
Oh! Oh, so bad, man. <laughs> Oh.
Kurwa. Pierdolę tą grę.
Nie chcę tego.
Elo. Kurwy synu.
O fuck!
Ez.
Ej, rzuć tym po prostu.
A bueno, adios, master.
Nie,
No rzuć, rzuć, rzuć. Deduwa, deduwa, deduwa.
Okej, stoi, stoi.
Jak to ci spadnie, to ci wybuchnie.
To i jest po ciebie.
To weź tym rzuć.
O kurwa. Czekam, dawaj, walka na moście.
Tak, kurwa, no, bo ty masz łóżka, ja nie mam.
Ła!
Silence wedge.
W ogóle co to było? Ja się przeteleportowałem jakoś kurwa w trzy strony. Co to było? Perełkę miałeś.
What the fuck, mate?
O, jest. Jesteśmy po drugiej stronie, jesteśmy po drugiej stronie.
Ej, co to jest?
I to jest tak.
Po drugiej stronie.
No patrz, to jest tak, weź sobie moją rękę przed siebie.
What the fuck? O! Ale ma zajebiście seksowne nogi. Jaki to jest... Jaka jestem szczupła, gościu!
Się wiem, widziałem.
Jaka jestem szczupła, ja ważę bodajże 30 kilo. A ty, nie no, to, powiem ci szczerze, nie, ty wyglądasz totalnie jak Shrek.
Co ty mówisz?
Jak Shrek po prostu wyglądasz.
A, taki przystojny jestem, tak?
Tak.
<laughs>
Ty, a mi nie działa, dobra.
Weź daj, daj się, daj się, daj się, daj się. Masz cztery kulki, zaraz się zabiję. <laughs> Pierdolę.
Kutasa, kutasa se wsadź, wypierdalaj. O kurwa!
No daj mi się zjeść! Chłopcy sra pieniędzmi na lewo i prawo.
Dziękuję. Sprzedawaj ty mała szmato.
Okej. 500 tysięcy 4 i 500 tysięcy. Wystarczy? No nie, jeszcze potrzebuję 100 tysięcy. Coś taniego. S?
Aha, kurwa, nie, nie wierzę w tą grę. Nie wierzę w tą grę!
<laughs>
Jak on mi z łapki wypierdala jednego! Nie, dawaj kolejną.
Kurwo, pierdol się.
Czemu ty mnie wyzywasz za każdym ruchem? Za każdym ruchem słyszę kurwo pierdol się.
Pierdolę. <laughs> Nie wiem, kurwa, ta gra jest niedojebana. Widzowie mnie będą wyzywać, że gównem jestem. Dobrze, że nie widzi tego mój stary nauczyciel, który uczył mnie grać w szachy, bo by mnie zapierdolił. No rucha cię coś w dupę, synku. Zostaw, kurwa. Zostaw! Kurwo jebana, mówiłem ci coś!
Sam się od...
Żebym ja sam wiedział, gdzie są pozostałe.
Nie, szczerze mam nadzieję, nie wiem czemu, ale zacząłem szukać butelek w łóżku naszego syna, ja pierdolę.
A, tam była jedna.
Jaka patola, <laughs> jaka patola.
No, serio.
Ja dziwcyca. Przynajmniej trochę tam zarabiam. Ja staram się wyrównać to.
Warszawę już na zawsze będziesz miał, także masz
Dzięki za grę.
Czuł, dzięki za grę.
Patrz na co robię.
Ja na twoim miejscu Warszawę i Pekin
To już nie ma sensu. Patrz co robię, uwaga. Proszę cię no! <laughs> What the fuck? Michał, pomóż! Dobra. Ludzie potrafią mieć teraz rozmiar buta na przykład 48, co jest niesamowite.
O, jeszcze... O kurwa, on mnie goni! O! O, dobra. O nie, jednego zostałem. Pierdol się. O kurwa, co zrobiłem?
<laughs> Kom.
No i kurwa, gdzie ty jesteś? O ty kurwa.
Kurna, no nie! <laughs> Poważnie! Poważnie.
Poważnie, Kamil, nie wiem, jak można być taką amebą.
A ile masz minut?
12.
To chuj. Pierdolę te szachy, idziemy na warcaby.
Yeah! Następny odcinek macie w Zwarcap za 2 dni. Następny odcinek macie w Zwarcap za 2 dni. Za 2 dni. Teraz chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
O.
No dobra, Dobra, nice.
Przez środek, przez... Zjem go!
Kurwa.
Całego!
Zjadłeś... Kurwa, sorry, uważaj.
Dobra, chodź do mnie.
Kurwa, Kamil!
Coś ty zrobił!
Kamil! Kurwo!
Dobrze jest, dobrze jest. Dobrze jest.
Spierdalaj, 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 dobrze. Nice.
W we mnie ciśnij, W we mnie.
Dawaj tego T-Rexa.
W we mnie! W we mnie! Spację wciśnij! Spację! Spację we mnie! S! Uciekaj!
Coś to
Ja pierdolę.
To ty kurwo jebana. Nie no i widzisz, on mi wali takiego flika, ty kurwo jebana!
Lobby 3-0. O! No proszę cię! No proszę cię, no kurwa!
Kebab, a pomachaj, pomachaj kebab. Pomachaj mu.
Kebab,
Nie, nie fakiem, nie fakiem, nie fakiem. Normalnie, jak normalny człowiek.
No ale on nie jest normalnym człowiekiem.
Nie przynajmniej.
Nie no, Piotr mam na drugie.
Masz na drugie Piotr?
Tak, mam Krystian, Piotr, Rzempała.
Czemu cię tak bardzo skrzywdzili?
Pierdol się, sam chciałem Piotr.
Wiesz, jakie ja mam na drugie? Rafał.
Co, kanibal.
Kanibal!
No ja!
Rafał!
Koń Rafał, kurwa!
Koń Rafał!
W sumie z tymi zębami się zgadza.
Ja mam zajebiste zęby, ty mi moich zębów nie wyzywaj.
Kto nie zaliczył?
Tam, pa, włożył mu dupę. Łojo, co za ułom.
Falstart. Teraz postaram się...
Falstart, no.
No tak, falstart.
Ja to wygram jeszcze, nie? Jakby to nic nie wpłynie na to.
Jak jeżeli Drops wygrasz,
Postawiam ci McDonalda.
Stawiam ci McDonalda na PG.
Dobry pomysł. Dobra, a jak przegram, to ja ci stawiam. Dobra, postaram się. Postaram się, ale umowa? Umowa?
Do końca filmu? Okej, film będzie trwał 30 minut, okej? Minęło 4 minuty, masz 26 minut na to, żeby wygrać.
Okej.
Chwila, chwila, a jak ja wygram, to kupicie mi chleb z cukrem.
Nie.
Nie.
<laughs> Nie, nie. Nikt nie chce wchodzić w to. Cza, cza, cza.
Tańczenie czaszy z kebabem. Powinien być taki tutorial, albo z chlebem z cukrem.
<laughs> Dobra, tańczenie...
A, gdzie to jest kebab?
<laughs> Czemu trzesz ja moje imię? Call me Kamil, man. Spadłeś?
Nie spadłem, cicho.
Czemu wy nie potraficie
Dobra, jeden.
A to było identyczne jak tam stali.
wytrzymać?
No ja nie wierzę w to po prostu.
Słuchajcie, słuchajcie, ja wam wytłumaczę, bo ja tak się tak rozkminiam, stoję sobie na bloku, słuchaj,
Brzmi jak sitas.
stoję sobie na bloku, tak myślę, kurde, czemu ludzie idą do tamtego bloku, więc ja wskoczyłem w ostatnim momencie w ten blok i spadłem, bo okazało się, że to był fake.
Tu dajesz ten czarny, tu dajesz ten czarny, a biały w czarny, biały w czarny.
Kurwa mać.
Nie tu, biały w środek czarnego!
Ja pierdo...
Co za debil, no! Ja pierdolę, co za łeb! Przejebałeś. To jak kurwa nie wiem, no to jest jak rozjebane Oreo wygląda teraz, no nie? Jakby ktoś tak łapą w nie zapierdolił, by się rozdupczyło, no nie?
Dostałem, patrz, dostałem w łapę. Widzisz to?
O. Dobra, gdzie teraz? Purple. O, to chyba tu.
Tu, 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 tu. Nie tam, nie to.
A wy?
Stanął na niebieski, to chyba tu.
A na czym?
Dobra, teraz tak, trzeba rozkminić. Okej, co to jest red?
<laughs> Co to jest? A przeżył?
O, to okej. Dobra.
Spadłeś? Ja pierdolę.
Dobra, to jest najsmutniejsza gra, w jaką grałem jakby.
Jesteś. Kurwą jesteś i tyle, nie wiem. Nie, inaczej nie umiem o tobie mówić. Pierdolę tą grę, wychodzę.
Dawaj, ostatni.
Dziękuję, do widzenia, kurwa! Do widzenia!